Taka Ameryka.
Kolejny odcinek już w najbliższą sobotę.
No odpalaj ty kur... debilu.
A w nim nerwowy dzień u Romana Wielkopolskiego.
To jeszcze na sklepik gdzieś to przywiózł. Kto to przywiózł? Co to leży tu?
Ciągnik szykowany na sprzedaż.
Nie do rady, nie do rady, stój!
sześćset kilometrów końmi w pielgrzymce.
Panie proboszczu, na taki oponka slinka? Tu jest luz trochę.
Czy pani Marysia tylko z pozoru udawała niewinną?
Co to jest Tadpol? Co to jest Tadeusz, Marysia, co, co to jest?
Dlaczego Zbyszek ma zapłacić pięćdziesiąt tysięcy kary?
W przeciągu siedmiu dni trzeba opłacić. A skąd ja mam takie pieniądze wziąć, no?
Z kim widzimy się już w sobotę? Piszcie w komentarzach. Do zobaczenia!
A w dupie pier... gnoju.
Królowie Żyta.